Ale kompleksy mają.
Dobra, dawać wszyscy na sektor! Słuchajcie, czekaliśmy 10 lat na mecz z tymi cyganami. 10 lat i teraz po tym meczu oni spadną, będziemy czekać następne 10 lat.
To jest speaker oficjalny?
Dlatego dajcie sobie wszystko dzisiaj na tej sali ten dzień.
Jest.
Wszyscy wstają!
Gdzie masz mikrofon?
Dobra, jedziemy! Ale dajcie sobie wszystko! Hej, GKS!
Dobra, witamy, witamy Was. Dajcie znać, jak nas słychać, czy nas słychać. Zaczynamy transmisję ze Jastrzębia. Właśnie piłkarze obu drużyn wychodzą na boisko. GKS Jastrzębie, GKS Katowice, derby. Chociaż tak, można powiedzieć, kulturowo chyba nie do końca jest to prawdziwe. Jesteśmy na 2 minuty przed rozpoczęciem meczu, więc szybciutko składy. Zaczniemy od składu gości, czyli Gieksy, w bramce Mariusz Pawełek. W obronie wystąpią, tak patrząc od prawej strony, Kacper Tabisz, Radek Bejmek, Arkadiusz Jędrych i Mateusz Mączyński. W pomocy Dawid Anion, Adrian Błąd, Bartłomiej Poczobut, Tymoteusz Puchacz i Jakub Habusta z Błądem i Puchaczem prawdopodobnie na skrzydłach. Zobaczymy, jak to będzie z rozgrywającym naszym Hiszpanem Anionem. No i w ataku Arkadiusz Woźniak. Wszyscy tutaj się spodziewali Daniela Rumina, a tymczasem Woźniak wystąpi od pierwszej minuty. Jeżeli chodzi o rezerwę, to Krzysztof Baran, Karol Urząca, Adrian Łyszczarz, Wojciech Michowski, Adrian Frajczak, Patryk Grychtolik i Daniel Rumin właśnie. I skład GKS-u Jastrzębie: w Bramce Hubert Gostomski, dalej Dominik Kulawiak, Adam Wolniewicz, Kamil Szymura, Dawid Gojny, Maciej Spychała, Bartosz Jaroszek, Kamil Jadach, Damian Trąd, Farid Ali i Jakub Wróbel. W rezerwie pozostają Grzegorz Drazik, Kacper Kawula, Patryk Skórecki, Dominik Szcząch, Marek Mróz, Oskar Mazurkiewicz i Kamil Adamek. Kapitanem naszego zespołu Adrian Błąd. Tę funkcję u gospodarzy pełni Kamil Jadach. No i trenerzy oczywiście były piłkarz Dariusz Dudek GKS-u Katowice i były trener naszego zespołu, choć asystent Rafała Góraka, Jarosław Skrobacz. Wymieniają się teraz kapitanowie proporczykami i za chwilkę rozpoczniemy pierwszy od 10 lat mecz na tym stadionie. Tutaj komentuję ja, ale będzie mnie wspomagał tutaj ekspert Adi.
Witam, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Przywitaj się, Adi, ładnie. Na pewno wszyscy słyszeli twoje machnięcie ręką na powitanie. Adi będzie tutaj, bym powiedział, moją lornetką jak coś, bo lepiej rozpoznaje zawodników niż ja. Tak więc będziemy się tu wspomagać. No mamy takie nadzieję, no, że jednak uda się w tej grze utrzymać, <laughs> no tak to trzeba nazwać, bo co prawda Wigry przegrywają ze Stomilem i w przypadku naszej porażki ta strata pozostanie na ilości 7 punktów do odliczenia, ale wzrośnie do Stomilu.
Ale
No a dodatkowo można powiedzieć, odwracając sytuację, że wygrywając tutaj mamy szansę zmniejszyć stratę do Wigier na 4 punkty. Zaczniemy to spotkanie za chwilę już. W kole środkowym nasi zawodnicy Dawid Anion i Adrian Błąd. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Gorzej w każdym razie niż w dwóch pierwszych meczach być nie może. Więc mam nadzieję, że Gieksa nie zrobi dziury w tym dnie osiągniętym i nie pójdzie jeszcze głębiej.
ciekawie, bo Woźniak jest razie na skrzydle ustawiony tak bardzo z boku, to może jednak Anion napastnikiem.
Anion w ataku, no to też jest taka opcja.
Chociaż patrzę na to, że Dariusz Dudek chciał wysokiego napastnika, grającego dobrze w powietrzu, silnego.
Zobaczymy. No to tutaj są pewne, że tak powiem, rozbieżności w tym. Może Jędrych w którymś momencie okaże się tym napastnikiem. Czekamy i zaczynamy to spotkanie. Przy piłce piłkarze Gieksy jest długa piłka teraz w stronę Błąda. Przejmują ją gospodarze i próbują wyprowadzić pierwszy atak. Jest tam jakiś faul na zawodników gospodarzy, ale jednak sędzia uznaje, że bez przewinienia, a jednak. Tutaj jest też tak, że jesteśmy za szybą, więc nie słychać gwizdka zawsze, tak samo jak to było w meczu z Wigrami Suwałki.
Także musimy się opierać na tym, co czasami co widzimy. Jest długie takie dośrodkowanie w pole karne, wybita piłka na out, który wznawiają gospodarze. Są na wysokości naszego pola karnego, ale trochę wycofują piłkę na 20 metr. Próbują rozegrać tutaj, ale mocny taki pressing naszych zawodników, z którego częściowo wychodzą rywale, ale teraz już przejmujemy piłkę na chwilę. Typowa pierwszoligowa kopanina zaczyna się, ale cały czas jest to niestety na naszej połowie w pobliżu naszego pola karnego. Teraz jest szansa na przejęcie piłki. Tu Woźniak próbował rozegrać piłkę z Anionem, ale uczynili to nieskutecznie. No i jest takie oddawanie piłki przez to jedno to drugą drużynę. Atakuje Jastrzębie, prawa strona, wysokość pola karnego, jest dośrodkowanie, ale przerzucone całe pole karne. Trochę tutaj z jakością słyszymy problemy, więc próba zmiany internetu. Zobaczymy, czy to w ogóle ma szansę powodzenia. No, myślałem, że to tutaj drzwi.